Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Podczas debiutów kulturystycznych i fitness rozmawiamy z trenerem kadry narodowej Bogdanem Szczotką. Panie trenerze, jak pan ocenia rywalizację kulturystów klasycznych?
Dzień dobry. No poziom jak, jak zwykle i z roku na rok coraz wyższy, w tym roku również wysoki, wyrównany. Nie widziałem jeszcze pozostałych zawodników w kategorii fitness i kulturystyki, no ale muszę przyznać, że yy, mam nadzieję, że będzie poziom
W kategorii powyżej stu osiemdziesięciu centymetrów dwudziestu zawodników. No ilość idzie w jakość.
dziewiętnaście, tak. Tak, no poziom ogólnie wysoki, tak jak powiedziałem, wyrównany. Jeśli chodzi o jakieś kwalifikacje na przykład do Mistrzostw Europy, to muszą jeszcze poprawić chłopcy formę, ale ogólnie jestem zadowolony z poziomu.
Tutaj pan kandydatów do reprezentacji?
No, muszą, o tym będziemy rozmawiać na Mistrzostwach Polski.
Jedyna kulturystka. Podobała się panu zawodniczka z Radomia?
No troszeczkę zbyt, troszeczkę mało masy mięśniowej jak na kulturystkę. Ogólnie przygotowanie od strony jakości mięśni nienaganne, natomiast w kulturystyce niestety trzeba mieć troszeczkę większą masę mięśniową.
Czyli musi popracować troszeczkę nad masą.
Nad zwiększeniem masy mięśniowej, tak.